Integracja. Citylighty z WiFi, geolokalizacja, planer podróży, technologiczne media dla technologicznego produktu. MasterPass to nowy system płatności internetowych. Dzięki niemu płacenie za zakupy w sieci staje się szybsze i bezpieczne. W wybranych wiatach przystankowych został udostępniony darmowy internet. Dzięki temu pasażer mógł szybko, wygodnie i bezpiecznie zapłacić za zakupy w sieci, stojąc na przystanku. Innowacją w kampanii było zintegrowanie stacjonarnych wiat przystankowych, kanału offline, z komunikatami wyświetlanymi w sieci CityINFOtv w warszawskich autobusach oraz w internetowym planerze podróży, kanały online. Wykorzystując geolokalizację, gdy tylko autobus znalazł się w promieniu dwustu metrów od przystanku z WiFi, na ekranach CityINFOtv pojawiały się informacje o zbliżaniu się do strefy darmowego internetu. Na potrzeby kampanii opracowano spoty dedykowane każdemu przystankowi z osobna. Informacja o przystankach z darmowym dostępem do internetu znajdowała się także na mapach internetowego planera podróży.